Ten sam temat. Wysokość miałeś bardzo fajną, wysokość miałeś fajną, bo na wysokości obręczy, tylko nie bój się tego, że jak już złapiesz wysokość i weźmiesz tą piłkę, to nie bój się tego, że masz ją wyciągnąć wysoko, tylko już wkładaj ją do tego kosza. To ma być szybko. Szpyk, pyk, tyle, jest po wsadzie. I nie masz łapać kosza i tak dalej, możesz złapać obręczy. Bo jak złapiesz obręczy, to pomoże ci lekko stabilność złapać w powietrzu i potem bezpiecznie wylądujesz. Pyk, ten sam temat. Tylko nie jestem już tak blisko kosza, bo generalnie jak przełożyłeś już, znaczy już wziąłeś piłkę ze mnie, to już byłeś nieco za daleko. Więc ja stanę sobie pół kroczka tutaj, że jak już będziesz miał piłkę, no to będziesz w okolicy obręczy. I przede wszystkim nie bać się i nie musisz tego robić na 100%.
Dobra.
Na razie nam zależy, żebyś po prostu to zrobił.
Okej. A teraz już mam wsadzić, tak?
Tak jest. I wsadzisz. I wsadziłeś?
Tak.
Czyli nauczyłem cię w 4 minuty. Zajebiście. W 4 minuty zostałeś nauczony, jak zrobić wsad nad kimś. Tak się to właśnie robi.
Ale coś czuję, że jak wrócę do domu, będzie tak jak zawsze po treningach, że tutaj to jest sine po prostu nadgarstek.
Bo to jest akurat ogólnie przy wsadach tyłem jest to przejebane, że zazwyczaj trafiasz sobie bokiem nadgarstków kościami.
No tu. A ja mam tak zawsze, nieważne co robię.
Masakra.
A jeszcze kościski nadgarstek.
I teraz robimy ten sam temat. Tylko chcę, że jak już złapiesz wysokość, to wiesz, jak ma wsad wyglądać? Szybko. Tu robisz swoim tempem, ale tu kończysz jak najszybciej, żeby nie było tak, że jesteś na wysokości obręczy, a wsad kończysz, jak już spadasz.
No. No.
W momencie, gdy ty jesteś najwyżej, to jesteś w stanie i po łokcie wsadzić, nie? Jeśli to dobrze wszystko sobie zgrasz. Ja ci się ustawiam, jestem gotowy, chcesz, to lecisz.
Nie, nie siadło, w ogóle trafiłem.
Siadło? Spoko, ogarniemy dalej.
A dobra, poradzę sobie.
Bez problemu, dasz radę. Tym bardziej, że zaraz zobaczysz, że to będziesz na 2,90 wsadzał praktycznie i nie masz się o co bać. Ustawiam się.
Chyba weszło.
Widzisz, i w tym momencie już masz T-double upa ogarniętego. 7 minut, 7 minut, 2 wsady jesteś na konkurs nauczony. Czyli młyn, windmill nad kimś. Tu może być ciężko, więc zrobimy sobie tylko windmilla dwoma rękami. Bo jedną jak zrobisz, to nie będziemy ryzykować, że piłka będzie latać gdzieś po lampach, tylko tak. Będziesz nabiegał już stąd, bardziej na wprost kosza, pod ukos.
Aha.
I jak złapiesz piłkę, masz ją, jak wysoko złapiesz, zakręć ją do prawego boku.
Obiegła, tak?
Spróbuj sobie. Tak jest. I masz młyn dwoma. I teraz będzie jeszcze prościej, bo to nie będzie tyłem. Dawaj, zapraszam, lecisz.
Ale to co, też na to samo?
Ten sam temat. Trzeci wsad masz. Wiesz co, jak chcesz, możesz sobie ławeczkę odsunąć. Będziesz miał zawsze coś tam miejsca więcej.
I patrz tu, ja staję tu.
No.
Ty praktycznie masz miejsce, nie masz za dużo miejsca, bo na sam naskok. I robisz to samo, dosłownie to samo, tylko pewnie łapiesz dwoma i robisz ten ruch.
Mhm.
Kończysz. Ruch ma być szybki, żebyś zdążył w dobrej wysokości go zrobić.
Okej.
I jak?
Nie wiem, czy to był młyn.
Ale na pewno było fajnie. Na pewno było fajnie, bo jak czysto weszło, to już jest dobrze.
Okej.
Co robimy? Zwyklaka dwoma łapami.
Mhm.
Zwyklaka dwoma łapami, tylko że z tej strony, bo jest więcej po prostu miejsca na nabieg, nie? Ja stanę, masz po prostu dwoma rękami wcisnąć. Kosz jest już koło trójki, więc sobie spróbujesz. Spróbuję ci też troszkę wyżej podtrzymać piłkę nad głową. Będziesz miał jeszcze więcej w sensie możliwości, żeby się odebrać.
Mhm.
Siadło?
Siadło.
No i widzisz, zajebiście.
Jestem bestią. Ja przecież już leżysz.